Przeglądając moje testy, można dojść do wniosku, że zakup dobrze wyposażonego crossovera za jakieś rozsądne pieniądze to zadanie praktycznie niemożliwe. Dzisiaj jednak Was w końcu mogę zaskoczyć. Przed Państwem poliftingowa Kia Stonic. Stonic to crossover opierający się konstrukcyjnie na miejskim modelu Rio. Jego premiera miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku, a więc niedawny facelifting odbył się we właściwym momencie. Zmian w wyglądzie co prawda nie pojawiło się zbyt wiele, ale i tak pozwoliły, aby auto nabrało nieco świeżości. Bo choć Stonic designem może i nie porywa nas za serce, to i tak znajdziemy w nim kilka ciekawych elementów. W oczy rzucają się oryginalnie stylizowane srebrne relingi, paski LEDowe w zmodyfikowanych reflektorach, czy zasłonięta atrapa grilla niczym w jakimś aucie elektrycznym. Przy spokojnej stylizacji auta warto zdecydować się na dwukolorowe nadwozie z czarnym dachem, które nieco ożywia jego niewielką sylwetkę. Stonic to zdecydowanie najmniejszy przedstawiciel segmentu crossoverów, ale pytanie, czy można to uznać za wadę. W końcu mówimy o segmencie podwyższonych aut miejskich, czyli takich, których najczęstszym zadaniem powinno być wciskanie się w ciasne miejsca parkingowe. W Kii z takowym zadaniem nie powinien mieć problemów nawet amator. czterysta czternaście centymetrów długości to od największego w klasie Peugeota dwa tysiące osiem wartość mniejsza o szesnaście centymetrów. Naprawdę sporo. Dość krótki jest również rozstaw osi, ale dwieście pięćdziesiąt osiem centymetrów to i tak wyraźnie więcej niż na przykład w Suzuki Vitarze. Niewielkie są też wysokość i szerokość auta, ale akurat to już są wartości dość zbliżone do niektórych konkurentów. Rozmiary zewnętrzne rzuciły na nas lęk o to, czy kabina w środku nie okaże się zbyt ciasna, ale tutaj Stonic zaskakuje pozytywnie. Jak na swoje niewielkie wymiary ma naprawdę obszerne wnętrze. Kabina co prawda nie jest najszersza, przez co z tyłu bardziej widzę dwójkę niż trójkę podróżujących, ale w układzie czteroosobowym wszystkim powinno być tu całkiem wygodnie. Pierwsza pochwała w stronę niskiego tunelu środkowego. Druga za sporą ilość miejsca na stopy i, co należy szczególnie pochwalić przy tej długości nadwozia, niezłą ilość miejsca przed kolanami. Przy moim metr siedemdziesiąt sześć nie narzekałem też na miejsce nad głową, choć tu uwagę na minus kieruję w stronę zagłówków, które nie powinny być tak bardzo odchylone do tyłu. Za bardzo nie da się na nich oprzeć głowy. Sytuacją, w której przypominamy sobie o niewielkich rozmiarach tego wozidła, jest moment wsiadania do auta. Tylny otwór drzwiowy jest dosyć niewielki, a z przodu krawędź dachu znajduje się dosyć nisko, przez to szczególnie wysokie osoby powinny uważać na głowy. Z tyłu znajdziemy jedną kieszeń na oparciu fotela. Nie znajdziemy za to osobnych kratek nawiewów, ale w tym segmencie to raczej norma. Plus za gniazdo U S B do ładowania telefonu. Z przodu też znajdziemy sporo zalet, z których pierwsza to banalna łatwość obrania wygodnej pozycji za kółkiem. Tutaj jednak pojawia się też pierwszy minus – bezużyteczny podłokietnik centralny. Jest za krótki i nieregulowany, przez co sam nie miałem z niego żadnego pożytku. Podłokietniki na drzwiach umiejscowione są już lepiej, ale niestety obite są twardym plastikiem.
Przed kolejną uwagą przypomnę wygląd zewnętrzny tego samochodu. Czy widzicie za kółkiem gniewnego kierowcę, który szuka drapieżnego hot hatcha? No nie. Czy więc dziwi nas słabe wyprofilowanie boczne foteli? No nie. Z płaskich siedzisk łatwiej się wychodzi, co docenią starsze osoby jeżdżące na krótkich dystansach. Nie obraziłbym się jednak, gdyby siedziska były nieco dłuższe, przez co lepiej podpierałyby uda. Docenić należy za to regulowane w dwóch płaszczyznach zagłówki czy bardzo dobrą widoczność. Duże lusterka, cienkie słupki boczne i spore przeszklenie kabiny. Dodajmy do tego niewielką średnicę zawracania oraz mocne wspomaganie i otrzymujemy idealne wozidło do miasta. Zanim jednak ruszymy z miejsca, zerknijmy jeszcze na otoczenie kierowcy. Deska rozdzielcza poliftowego Stonika nie jest jakoś wybitnie rozbudowana, ale w porównaniu do przygnębiająco szarych wnętrz Hyundai'a warto docenić, że tutaj mamy jakieś elementy ożywiające kokpit.
W kontrastowym kolorze znajdziemy tu boczki drzwi, fragmenty poszycia foteli, ramkę pod multimediami, dekor przed pasażerem czy niewielki panel na kierownicy. Biała jest również nić przeszywająca podłokietnik, fotele i wieniec kierownicy.
Dzięki prostemu designowi mamy tu też absolutnie wzorową intuicyjność obsługi, w czym spory udział ma też odpowiednia ilość fizycznych przycisków. Znajdziemy je w panelu klimatyzacji, gdzie są naprawdę duże i ciekawie narysowane, pod ekranem multimediów, co usprawnia jego obsługę, na bardzo ładnej, ściętej u dołu kierownicy i jak to w kijach, po lewej stronie za kierownicą, gdzie znajdziemy przyciski tych mniej istotnych funkcji. Krótko mówiąc, Stonic to jeden z tych samochodów, do których wchodzisz i bez żadnego przeszkolenia doskonale wiesz, gdzie czego szukać.
Kokpit, podobnie jak w Hyundaiach, możemy opisać jako zabetonowany. Z jednej strony oznacza to, że jest zbudowany z bardzo twardych tworzyw, ale z drugiej, że ich zmontowanie jest na naprawdę niezłym poziomie. Możesz przykładać dowolnie dużą siłę, a nic nie będzie chciało wydawać z siebie dźwięków, czy jakoś wyraźnie się odkształcać. Plastiki mimo ich twardości wyglądają całkiem przyzwoicie, więc za bardzo czepiać się nie można. Miło wygląda też już nie monochromatyczny, a kolorowy komputer pokładowy. Jest bardzo rozbudowany, pozwala na wybranie kilku różnych motywów i ogólnie trudno mu zarzucić jakąkolwiek uwagę na minus. Drugi z ekranów ma przekątną osiem cali i jest kompatybilny z Apple CarPlay i Android Auto. Stacji multimedialnej co prawda czasami brakuje płynności, ale dotyk działa dobrze, jakieś drobne możliwości personalizacji też tu są, a grafiki no może i nie wyglądają jakoś szałowo, ale przez to też obsługa stacji jest niezwykle intuicyjna. Każdy kafelek jest bardzo klarowny. Pochwała za możliwość ustawienia tu filtra niebieskiego, dzięki czemu oszczędzimy trochę nasz wzrok podczas jazdy nocą. Doceniamy też całkiem niezłe seryjne nagłośnienie składające się z sześciu głośników. Gadżet, który może pojawić się nawet w najniższej wersji M w pakiecie Smart, to kamera cofania. Jej rozdzielczość nie jest najwyższa, ale jak na segment crossoverów to i tak nie jest źle. W nocy w obrazie pojawia się dużo szumów, ale nawet z nimi widać tu znacznie więcej niż na przykład w autach koncernu P S A. Plus również za możliwość personalizacji widoku z kamery. Możecie na przykład podbić kontrast i jasność obrazu. W kabinie pochwalimy też schowki.
Butelka półtorej litra zmieści się i w kieszeniach bocznych drzwi, i w schowku przed pasażerem, w którym zgodnie ze sztuką mamy podświetlenie. Proszę się nie śmiać, w tym segmencie to nie jest takie oczywiste. Podświetlenia zabrakło za to w okolicach schowka przed lewarkiem zmiany biegów, ale to tam raczej niewielki drobiazg. Irytującym drobiazgiem jest też ilość zabezpieczeń niezbędnych do uruchomienia silnika. Aby takowy się odpalił, musicie wrzucić na luz, wcisnąć sprzęgło, wcisnąć hamulec, no i oczywiście wcisnąć starter silnika. Co będzie niezbędne do odpalenia kolejnej generacji? Recytowanie wierszyka o kodeksie drogowym?
Wiemy już, że Stonic jest w segmencie autem najkrótszym oraz że niespecjalnie czuć to na tylnej kanapie. Wniosek wydaje się więc oczywisty, ucierpieć musiał bagażnik. I faktycznie tak jest. Mimo że kufer jest jednym z najszerszych bagażników w klasie, jego szerokość to aż sto pięć centymetrów, to jednocześnie okazuje się też być najkrótszy, a przez to najmniejszy, oferując podróżującym trzysta trzydzieści dwa litry. Na weekendowy wypad spokojnie to wystarczy, ale konkurencja jednak oferuje więcej. Niestety w hybrydach nie są dostępne ani dojazdowe koło zapasowe, ani podwójna podłoga bagażnika, zatem po opuszczeniu oparć nie otrzymamy tutaj idealnie płaskiej podłogi, pojawia się delikatne wybrzuszenie.
Niestety nie mamy też szansy na obniżenie dość wysokiego progu załadunku. Jak dla kogoś jest to problemem, to musi zdecydować się na odmianę bez hybrydy z podwójną podłogą bagażnika.
Po zakupach docenimy trzy haczyki na reklamówki i taką skrytkę na drobiazgi przy lewej burcie. Gama silnikowa poliftowego Stonika jest dosyć zbliżona do tego, co poznaliśmy już w przedlifcie. Składa się więc z trzech propozycji z różnymi skrzyniami. Wolnossącego jeden dwa D P I o mocy osiemdziesięciu czterech koni, którego testowaliśmy już w Hyundaiu i dwadzieścia, turbodoładowanego jeden zero T G D I o mocy stu koni mechanicznych oraz obecnej w naszej testówce nowości czterdziestoośmiowoltowej miękkiej hybrydzie opartej na wspomnianym już silniku jeden zero T G D I. Silnik legitymuje się mocą stu dwudziestu koni mechanicznych i momentem obrotowym na poziomie stu siedemdziesięciu dwóch niutonometrów w bardzo szerokim zakresie obrotów. U nas motor ten został zastępowany z inteligentną, manualną przekładnią o sześciu przełożeniach. Co to oznacza? Konstrukcyjnie tyle, że w aucie tym pedał sprzęgła nie jest fizycznie połączony z przekładnią. Sprzęgło sterowane jest elektronicznie, bez użycia tradycyjnej linki. A co nam to daje, jak to działa i czy ma to sens, przekonamy się podczas jazdy.
Powiem Wam, że jak widzę tak niepozornie wyglądające autka, to często ulegam pokusie szufladkowania. Z góry zakładam, że to będzie takie rozmemłane, niespójne i ze słabymi właściwościami jezdnymi. I ze wstydem przyznam, że podobnie oceniałem Stonika, a ten, jak na złość, okazał się zupełnie innym samochodem. Bardzo zwartym, bardzo spójnym, całkiem przyjemnym w prowadzeniu. Pierwsza pochwała wędruje w stronę zawieszenia, które możemy opisać trochę dziwnie brzmiącymi słowami jądrna sztywność. Oznacza to tyle, że w zakrętach nadwozie nie chce się przechylać i choć Stonic to zdecydowanie nie jest auto, które zachęcałoby do dynamicznej jazdy po zakrętach, choćby przez mocno wspomagany układ kierowniczy, to jednak taka charakterystyka bardzo pozytywnie wpływa na poczucie bezpieczeństwa. W tym aucie nawet przez chwilę nie czułem się niepewnie, wręcz czasami można zapomnieć, że siedzi się w aucie podwyższonym. Dzięki zwartości tej, szczególnie w porównaniu do Vitary, auto to okazuje się być też znacznie bardziej przyjazne dla osób z chorobą lokomocyjną. Kia Stonic to pierwsze auto, które otrzymało order osoby z chorobą lokomocyjną, tak to nazwałaś, tak? I to jest taki order, który jest przyznawany samochodom, w, w których osoba z chorobą lokomocyjną nie zgłasza praktycznie żadnych zastrzeżeń, mimo nagrywania lektora i mimo czytania mojego konspektu wypowiedzi, więc no, jeżeli macie chorobę lokomocyjną, to Stonic wydaje się być autem idealnym. Trudno doświadczyć tu jakiegokolwiek bujania, a mimo to komfort na nierównościach wcale nie jest zły. Filtracja przebiega tu dość szybko, ale i zaskakująco sprawnie, w czym zapewne pomaga też piórkowa masa tego samochodu. Nawet z układem miękkohybrydowym Stonic waży tysiąc sto pięćdziesiąt kilogramów, bez hybrydy trzydzieści kilogramów mniej. Przy pokonywaniu tych największych nierówności z zawieszenia do naszych uszu dochodzi delikatne dudnienie, ale jak na segment crossoverów to i tak nie ma z tym tragedii. Uwaga, uwaga, dojeżdżamy do torów kolejowych. Tory słychać, ale komfort jest dobry. Kolejny z elementów, który przypadł mi do gustu, w tym aucie będę nadużywać tego słowa, zwartością, ale i lekkością działania, to lewarek zmian biegów. On też nie zachęca nas do dynamicznej jazdy, bo pozycje poszczególnych biegów nie są zbyt blisko siebie, a sam lewarek też do najkrótszych nie należy. Z drugiej jednak strony jego praca sprawia całkiem solidne wrażenie. Opory przy wbijaniu są odpowiednie, jednakowe i dające właściwą pewność, że wbiliśmy dany bieg, a żadnego haczenia tu nie odnotowałem. Oczywiście najbardziej ciekawiło mnie, jak w tym aucie będzie działać to elektronicznie sterowane sprzęgło, ale ku mojemu zdziwieniu nie widzę tu żadnych różnic w sposobie jego działania. Wciskam, puszczam, ślizgam się na półsprzęgle, wszystko jak w konwencjonalnej konstrukcji. Patent ten daje nam jednak pewną ciekawą w manualu nowość, jaką jest tryb żeglowania. Kiedy jedziecie z jakąś wyższą prędkością i zdejmiecie nogę z gazu, to auto potrafi samoczynnie wrzucić na luz, a nierzadko nawet i wyłączyć silnik. Kierowca nie czuje tego nawet w najmniejszym stopniu, bo wspomaganie działa tak jak działało, klimatyzacja pracuje tak jak pracowała, ale samo auto toczy się i zaledwie minimalnie wytraca prędkość. Jedyne co zdradza nam ten tryb to wskazówka obrotomierza, która na jakiś czas ląduje na zerze.
No ale powiedzmy, że my to jednak chcieliśmy hamować silnikiem, więc delikatnie wciskamy hamulec, a silnik niedostrzegalnie zostaje uruchomiony, sprzęgło ponownie zasprzęgla nas na dany bieg i zaczynamy hamować silnikiem. Adekwatnie dobrze działa wychodzenie z tego trybu po wciśnięciu pedału gazu. Auto nie pozwala sobie na jakąś wyraźną zwłokę czy choćby najmniejsze szarpnięcie. To jest bardzo dopracowane. Tu też chciałem zauważyć, że Stonic ma w sobie coś z prawdziwej terenówki na trzydziestodwucalowych M T kach. I są to właściwości terenowe. Jest to tempo wytracania prędkości przy hamowaniu silnikiem, które jest naprawdę wyraźne. Rekuperacja, czyli odzyskiwanie energii przez układ miękkohybrydowy, jest tu naprawdę silna. Auto po zdjęciu nogi z pedału gazu zwalnia bardzo konkretnie. Tym bardziej doceniamy też ten tryb żeglowania, w którym można poturlać się jednak znacznie dłużej. Kolejna zaleta ze wspomnianego sprzęgła to szybsze wyłączanie silnika podczas dojeżdżania do świateł. Start-stop w Stoniku wyłącza niekiedy jednostkę, kiedy jeszcze mamy wbity bieg. Auto samo się rozsprzęgla, zanim zrobimy to fizycznie. Dzieje się to w sytuacji, kiedy mamy na tyle niewielką prędkość, że na pewno wkrótce zamierzamy się zatrzymać. W tej kategorii również doceniam dopracowanie systemu. Nigdy nie zdarzyło mi się, aby jednostka została wyłączona nieadekwatnie do moich zamiarów. Trzeba też docenić uruchamianie silnika przez system start-stop, które w tym przypadku jest niezwykle aksamitne. A jak ocenimy silnik? Jak wspomniałem, masa tego pojazdu jest bardzo niewielka, a więc specjalnie dużo do roboty tu nie ma. Tym samym bez negatywnych zaskoczeń jeden zero T G D I radzi sobie ze swoimi zadaniami dobrze, oferując niezłą dynamikę i bardzo dobrą elastyczność. Do lewarka zmian biegów nie trzeba tu sięgać zbyt często.
Jedyne, co w skrzyni biegów rzuca się w oczy, to dość krótkie przełożenie pierwsze oraz przełożenie szóste. W konsekwencji na autostradzie obroty są tu dość wysokie, co jednak nie skutkuje większym wirem w baku. Jednak do tego jeszcze dojdziemy.
Zredukować warto natomiast, kiedy spadniecie w okolice tysiąca pięciuset obrotów, bo wtedy przy mocnym wbiciu pedału gazu silnik zacznie nieprzyjemnie buczeć. Powyżej tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów pracuje już znacznie kulturalniej. Jedyne, co mi nie przypadło do gustu, to charakterystyczne trzycylindrowe brzmienie tej jednostki, które według mnie jest wyraźne powyżej dwóch i pół tysiąca obrotów na minutę. Na pocieszenie przychodzi nam za to naprawdę niskie spalanie. Średnie długookresowe wyszło tu na sześć i cztery dziesiąte litra. Teraz nagrywając lektora głównie na pozamiejskich drogach, spalanie wyszło mi na cztery i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Sam miałem okazję śmigać tym autem w godzinach szczytu po Katowicach i jazda bez szaleństw, ale przypomnę, w godzinach szczytu skończyła się wynikiem w okolicach siedmiu litrów. Wyniki zaczynające się od piątki albo bardzo niskiej szóstki nie są tutaj niczym nadzwyczajnym, za co Kiję należy mocno pochwalić. Gdy zapragniecie nieco bardziej dynamicznej jazdy, to też jakiejś wybitnej dziury w baku nie uświadczycie. Najwyższe z bardzo sprawnej przejażdżki po mieście nocą nieznacznie przekroczyło mi osiem litrów. Znacząco pomaga też fakt, że przy tak niewielkiej masie nie ma tu konieczności kręcenia silnika na wysokie obroty. Biegi możecie zmieniać na wyższe nawet w okolicach trzech tysięcy obrotów, a mimo to tempo jazdy będzie naprawdę całkiem niezłe. A jak ma się sprawa na tempomacie?
Teraz test spalania przy dziewięćdziesięciu z górki. Na początku testu cztery przecinek osiem litra na sto kilometrów,
I na koniec testu średnie spalanie wynosi cztery i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów. I teraz średnie spalanie przy dziewięćdziesięciu pod górkę, na początku testu cztery i pół litra na sto kilometrów. I na koniec testu średnie spalanie to cztery i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. I teraz pomiar spalania przy stu czterdziestu z górki, na początku testu siedem przecinek dwa litra na sto kilometrów. I na koniec testu średnie spalanie to sześć przecinek osiem litra na sto kilometrów. I teraz spalanie przy stu czterdziestu pod górkę, na początku testu siedem przecinek sześć litra na sto kilometrów. I na koniec pomiaru średnie spalanie to osiem i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Zważając na niską masę Stonika, ogromnym zaskoczeniem okazuje się jego wyjątkowo zwarte zachowanie na autostradzie. Układ kierowniczy wyraźnie się usztywnia, auto nie podskakuje, nie myszkuje, a przez niskie nadwozie nie jest zanadto wrażliwe na podmuchy boczne i przez to wszystko za bardzo nie czuć w nim prędkości. Jedyne, co może w nim przeszkadzać, to hałas od szumów powietrza, który narasta od stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Jak na to przymkniecie oko, to możecie tym autkiem pomykać nawet i mając na liczniku sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, a specjalnych powodów do narzekań tu nie będzie. Coś, co jednak nie robi na mnie wrażenia, to zmienne tryby jazdy. Są trzy: Eco, Normal i Sport, ale różnice w działaniu czegokolwiek między nimi są naprawdę trudne do zauważenia. Jako że za oknami zima robi się coraz prawdziwsza, to doceniamy pakiet zimowy, który za jakieś śmieszne trzy tysiące pojawi się nawet w najniższej wersji. Podkreślmy to wyraźnie, w Stoniku za sześćdziesiąt sześć tysięcy możemy mieć podgrzewane fotele i kierownicę. Jestem pod wrażeniem. My jednak jedziemy znacznie bogatszym samochodem, tak więc trzeba zwrócić uwagę na jakieś systemy bezpieczeństwa i z takowych w oczy rzuciły mi się dwa. Pierwszy to asystent martwej strefy, który na początku bardziej mnie straszył niż pomagał. Brzęczyk jest głośny, przeraźliwy, a razem z nim nie pojawia się na komputerze pokładowym żadna informacja, o co chodzi. Czasami system niepotrzebnie wszczynał alarm podczas zwyczajnego zjazdu z niewielkiego ronda, więc to by według mnie było do dopracowania. Całkiem dobrze działa za to asystent utrzymania na pasie ruchu. Auto samo odbija kierownicę wyraźnie przed momentem najechania na linię. Taki na przykład Opel powinien się od Kii uczyć.
Standardem dla wersji Business Line i G T Line są LEDowe światła mijania. Nie są to najmocniejsze reflektory, co zdradzał nam brak samopoziomowania i widać to przede wszystkim na światłach drogowych. Na pewno będą świecić mocniej od zwyczajnych halogenów, poza tym sama wiązka oświetla wystarczająco szeroki fragment drogi, ale w przypadku Stonika nie traktowałbym tego gadżetu jako must have. To raczej miły dodatek dla wspomnianych wcześniej wersji.
Cieszy mnie, że wraz z liftingiem wyraźnym zmianom nie uległy ceny tego auta. Przedlift przez długi czas zaczynał się od sześćdziesięciu dwóch, a później od sześćdziesięciu tysięcy. Polift startuje od kwoty sześćdziesięciu trzech tysięcy i dostaniemy za to auto z wolnosącym osiemdziesięcioczterokonnym silnikiem jeden dwa D P I.
Ciekawie wygląda w cenniku turbodoładowany litrowiec o mocy stu koni mechanicznych, który jest droższy o zaledwie cztery tysiące. Tym samym gdybym sam miał wybierać, to postawiłbym chyba właśnie na niego. Na plus, że najniższa wersja M jest teraz bogatsza niż przed lifcie, bo standardem są choćby LEDowe światła pozycyjne, LEDowe światła do jazdy dziennej, statyczne doświetlanie zakrętów, elektryka szyb z tyłu, czy większe multimedia, których przekątna wzrosła z siedmiu do ośmiu cali. Jedyne, czego może Wam brakować w najniższej wersji, to tempomat, który razem z automatyczną klimatyzacją, kamerą cofania, automatycznym hamowaniem awaryjnym czy częściowo skórzaną tapicerką pojawia się w droższej o osiem tysięcy wersji L. Nowością po liftingu jest również testowana przez nas odmiana miękkohybrydowa, za którą musimy dać minimum siedemdziesiąt jeden i pół tysiąca. Nasza demówka to jednak niemal najwyższa wersja Business Line, która kosztowałaby osiemdziesiąt pięć tysięcy, ale po dorzuceniu dwukolorowego lakieru i pakietu bezpieczeństwa cena przebiła dziewięćdziesiąt jeden tysięcy. Klientów szukających możliwie najtańszego i najprostszego crossovera ucieszą niskie ceny startowe i obecność wolnosącego motoru jeden dwa. Natomiast jeśli ktoś szuka czegoś więcej, ale przy okazji nie chce wydawać za dużo, to naprawdę bogato wyposażony egzemplarz bez hybrydy wychodziłby cennikowo na siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu tysięcy złotych. W tym segmencie to naprawdę niespotykanie niskie ceny.
Stonic jest jedną z ostatnich propozycji pewnego wymierającego już gatunku. Gatunku dobrze wyposażonych crossoverów, które jeszcze kosztują całkiem rozsądne pieniądze. Auto mimo niskiej ceny zachwyca zachowaniem na autostradzie, dość obszerną kabiną oraz niezłym spalaniem. Jeśli waszym priorytetem nie jest gigantyczny bagażnik, zdecydowanie powinniście zwrócić na niego uwagę. I taka jest właśnie poliftingowa Kia Stonic.